Myszka, która nie chciała być odważna. Wśród wysokich traw, pod starym dębem, który znał więcej historii niż wszystkie książki razem wzięte, mieszkała sobie mała myszka o imieniu Mirka. Nie była szybka jak zające, nie była zwinna jak łasice i nie miała zamiaru wspinać się na najwyższe gałęzie jak wiewiórki. Mirka miała jedno pragnienie. Ja po prostu chcę być spokojna i nie musieć niczego udowadniać. Ale wśród zwierząt łąki nie było to takie proste. Wszyscy wokół byli odważni. Lisek Leon codziennie opowiadał, jak gonił cienie wilków. Jeżyk Julek chwalił się, że nocą chodzi po ludzkich ogrodach. A sroka Sonia próbowała kiedyś porwać srebrną łyżeczkę. Gdy Mirka mówiła, że woli czytać mapy korzeni albo liczyć gwiazdy w kałużach, patrzyli na nią z politowaniem. Ale ty musisz się nauczyć odwagi, mówiły inne myszki. Przecież świat czeka. A Mirka tylko spuszczała uszy i szeptała. A może świat wcale nie czeka, tylko trochę za głośno mówi? Pewnego popołudnia, gdy niebo zaczęło się chmurzyć, zwierzęta poczuły coś dziwnego. Powietrze było ciche, za ciche. Nawet wiatr przestał szumieć. Nadchodzi burza, powiedział stary kret spod ziemi. I to nie taka zwyczajna, to burza z miasta. Wszystkie zwierzęta zaczęły się chować, do nor, do dziupli, pod liście. Ale wtedy zorientowano się, że mała nornica Nela zaginęła. Była na polanie, zawołała sroka Sonia. Nie zdążyła wrócić, pisnął Leon. Trzeba ją znaleźć, krzyknął ktoś. Ale nikt się nie ruszył, bo burza była już blisko, a niebo grzmiało jak stado olbrzymów. Mirka stała z boku. Czuła, jak jej serce bije jak oszalałe. Całe życie unikała takich chwil, zawsze wybierała ostrożność, spokój, bezpieczeństwo. Ale wtedy przypomniała sobie, jak to jest być małym i samotnym w wysokiej trawie. Jak to jest, gdy nikt cię nie zauważa, że nie wróciłaś do domu. I zanim zdążyła się przestraszyć bardziej, ruszyła. Nie za szybko, nie za głośno, ale dokładnie, uważnie i ostrożnie. Szła przez pola, pod wodą, która zaczęła kropić jak łzy, mijała kamienie, znała każdą ścieżkę, znała je, bo zawsze zwracała uwagę, bo patrzyła i posłuchała. I właśnie dzięki temu znalazła Nelę, skuloną pod listkiem koniczyny z oczami pełnymi łez. Już jestem, powiedziała Mirka cicho, i wrócimy razem.
Kiedy obie wróciły do nory, burza dopiero się rozkręcała. Zwierzęta patrzyły na Mirkę ze zdziwieniem, ale nikt się nie odezwał, bo nie wiedzieli, co powiedzieć. Tylko Nela trzymała ją za łapkę i szepnęła: Jesteś najodważniejsza na całej łące. A Mirka spojrzała w niebo, gdzie po burzy zaczęła się przebijać pierwsza gwiazda i pomyślała: może nie trzeba być odważną dla wszystkich. Może wystarczy być odważną, kiedy trzeba i dla kogo trzeba. Nie każdy musi być bohaterem z okładki. Czasem najważniejsza odwaga kryje się w tym, że robimy coś mimo strachu. Cicho, spokojnie, ale z sercem. I to wystarczy, by zmienić czyjś świat.